Miło mi jest powitać w grupie WGN nowych partnerów, Państwa Małgorzatę i Mariusza Cnotę, którzy otwierają biuro przedstawicielskie WGN w Toruniu. Bardzo się cieszę, że to piękne miasto, jakim jest Toruń, znajdzie się na mapie lokalizacji biur WGN. Jednocześnie gratuluję Państwu Cnotek decyzji o przystąpieniu do największej w Polsce sieci franczyzowej. Dla przypomnienia, WGN w 2010 roku przeprowadził ponad 3200 udanych i bezpiecznych transakcji. WGN pracuje ponad pół tysiąca agentów, maklerów, prawników, analityków i doradców w 85 biurach w 5 krajach. Obecny rynek jest rynkiem już dojrzałym, a tym samym coraz bardziej wymagającym. Tak więc w dobie rosnącej konkurencji rozpoczynanie działalności pod znaną już marką jest szansą na szybsze osiągnięcie sukcesu. Prowadzenie i przestrzeganie działalności zawodowej wypracowanej przez WGN standardów daje szansę bezpiecznej i profesjonalnej obsługi klientów, która z pewnością zaowocuje zaufaniem i zadowoleniem tych klientów. A o to przede wszystkim chodzi w naszej działalności pośrednictwa i doradztwa w obrocie nieruchomościami, o zadowolenie klientów. I to zarówno indywidualnych, jak i instytucjonalnych, którzy podejmują przy naszym udziale ważne strategiczne decyzje. Pamiętajmy więc o stałym podnoszeniu swoich kwalifikacji i poszerzaniu wiedzy. Jako zawód zaufania publicznego jesteśmy do tego zobowiązani. Jeszcze raz gratuluję i życzę samych sukcesów i satysfakcji, pamiętając nasze sztandarowe hasło: bycie liderem zobowiązuje. Dziękuję.